Znajdujemy się w opuszczonym zamku. Zobaczcie sami, miejsce jest przeogromne. Wydaje mi się, że tutaj znajdowała się również szkoła, jakieś mieszkania, bo widać jest po wyposażeniu, że nie tak bardzo dawno, po prostu parę lat temu ktoś tu jeszcze mieszkał. Spójrzcie na to, ile jest tutaj książek. Bardzo dużo. Bardzo dużo książek w języku słowackim. Spójrzcie na to, jakie pajęczyny w oknach zakratowane, więc tutaj musiały znajdować się również wartościowe jakieś przedmioty na pewno. Kominek miał być pewnie odnawiany, a tutaj mamy krzesła. Znajdują się tu również jakieś książki, pozostałości. Fajne drzwi, szkoda, że wydarte. Tu mamy dalszą część książek i ten segment. Ale spójrzcie na to. To jest wszystko nieporozkradane, zostało tutaj wewnątrz. Patryk Austin. Bardzo dużo książek. Odyseusz. Tam pod spodem. Historia o podziemiach, coś takiego. Nie znam słowackiego. <laughs> Bolesław Prus. Super. Bardzo fajnie, że te książki tutaj przetrwały, zostały. Tutaj mamy jakąś część bodajże od kominka, ewentualnie od pieca. Tutaj już potłuczone jakieś fragmenty również były ozdób. Tam znalazłem jakiś kluczyk. I tutaj mamy kolejne książki. Dużo książek. A tam jest pod spodem dziura. W zasadzie nie wiem, gdzie ona prowadzi i jakoś nie bardzo chcę wiedzieć. Muszę wam jeszcze jedną rzecz pokazać, a mianowicie spójrzcie na to. Te okna. Ciekawe są te wzory. Nie wiem, czy tutaj w oknach były zamontowane takie jak drzwiala. Tutaj były katalogi różnego rodzaju. Siemon listopad, Sztorm. Ciekawe. Hiranica. Bolesław Prus. Wow, spójrzcie na to, to jest jeszcze cała konstrukcja łóżka. <laughs> Bardzo ładna, w kolorze złotym. Bardzo dużo lamp. Zobaczcie sami, tutaj miało być w ogóle chyba wymieniane. Bo tutaj widać, niektóre są nowe lampy pozakładane. Bardzo dużo szkieł tu się znajduje, więc będziemy uważać, jak chodzimy. Zobaczcie na to. Elementy z pieca. Bardzo dużo takich właśnie kafli różnego rodzaju. Świetne. No tu mamy jakąś skrzynię, w zasadzie nie wiem od czego, i porozrzucane książki. Wow, przepiękna. Spójrzcie na tą komodę. No przegenialna jest. Piękny mebel. I na sam widok pomieszczenia, te sklepienia. Zobaczcie, jak to wygląda. No genialnie. Widać, że troszkę to zaczęło być odnowione, aczkolwiek chyba remont nie powiódł się. Szkoda. Ale bardzo ładnie. Spójrzcie jeszcze na to stare krzesło. A raczej ich pozostałości zardzewiałe. Tutaj mamy ławkę. Od zewnątrz wam nie pokazywałam, ale tam jest zegar, który zatrzymał się w pół do dwunastej. Nie, w pół do jedenastej. Bardzo ładny, stary. Ogólnie cały pałac pięknie wygląda wewnątrz, jak i z zewnątrz. Wiadomo, nie będzie tutaj jakichś luksusowych wyposażeń. Widać, że miejsce jest remontowane. Miało być, tak mi się wydaje, bo tutaj widać, że te cegły to już leżą dłuższy czas. Ciekawe od czego to. No zobaczcie, jak fajnie roślinki sobie już wchodzą do wnętrza. A tu mamy klapę w piwnicy. Klapę prowadzącą zapewne do piwnicy. Tak mi się wydaje, zejście. Albo pod spodem mogły znajdować się również jakieś kuchnie. Tak jak to bywało kiedyś, otwierane takie i służba po prostu wnosiła takimi Schodami podziemnymi również posiłki. Ale ciekawe właśnie, czy to w którym najprawdopodobniej znajdowały się kuchnie kiedyś dawno. Spójrzcie na te pajęczyny w oknach. Przeogromne. Od zewnątrz znajduje się również jeszcze gniazdo. Po płytkach można było właśnie odgadnąć, co tu się znajdowało. I spójrzcie na te kraty w oknach. Ta roślinność, która się wdziera do wewnętrza. Przegenialnie. Dobra, weszliśmy teraz na piętro. Tu już mamy u góry dach. Ja powiem wam szczerze, nie będę chodziła po tym. Nie wygląda to dobrze. Dach oczywiście już w porządku, bo tutaj został wymieniony. Tam są fajne wałki na ścianach, bądź tapeta. Wydaje mi się, że to tapeta. Genialnie to wygląda. I te okna, spójrzcie na to. Odchodząca farba od ścian. Typowo zielona, taka zieleń szkolna, można by rzec. Tam są schodki, ale już zawalone. Nie będziemy tam wchodzić. A tutaj jest chyba to pomieszczenie, do którego ja zaglądałam z innej strony. Nie, to nie jest to pomieszczenie. Spójrzcie na to. Ogólnie obiekt ma potencjał. Szkoda, że w takim stanie jest. Spójrzcie na podłodze jeszcze linoleum, a raczej na szczątkach podłogi. A tutaj mamy płytki. Płytki są prześwietne. Wyglądają na dość stare. Ale te zdobienia nad drzwiami to muszę wam pokazać. Spójrzcie, jakie w ogóle, jaka gruba jest ta futryna. Aż takie niebywałe. Przeszklone całe. Bardzo ładne. To już do prądów się ktoś dobierał. Ale spójrzcie na to. Zielona pleśń. Fajnie się komponuje ogólnie z całością.
Tak czy inaczej. I tam mamy tą wieżę zegarową, o której wam mówiłam. Gdzie pokazywałam z dołu wam zegar. Pałac prezentuje się, czy zamek to już prezentuje się pięknie. Tam był ogród z różami. Prześwietne miejsce. Strasznie długo tu już jesteśmy. A pewnie jeszcze chwilę zabawimy, tak czy inaczej. Tu są widoczne te wałki na ścianach. Zobaczcie, jakie świetne. Bardzo interesujący wzór. Strasznie mi się spodobał. Kontaktów już też nie ma, ale spójrzcie na to. No, kontrastowo to wygląda genialnie. Tu były łazienki, <laughs> ale chciałam pokazać, bo zobaczcie, jak to klimatycznie umywalka spadła razem z tynkiem i tutaj z płytkami. Ale spójrzcie na to okno, jak to wygląda prześwietnie. Razem z tymi cegłami. Genialnie. Jeszcze fragment szyby został w oknie. Taki przyciemnionej. Ja bym sobie tu stanęła, ale powiem wam, że trochę się obawiam, czy czasem nie spadnę razem z tym wszystkim na dół. Ale tak to wygląda. I kolejne takie klimatyczne okna porośnięte. A tutaj były łazienki. Spójrzcie na to okno, jak to wygląda. Świetnie. To na pajęczyn. Ale to cała budowa jest drewniana. Pewnie to było zamykane na takie drewniane okiennice. Bądź mi się tak tylko wydaje, ale bardzo możliwa opcja od wewnątrz. Ewentualnie to mogło tak po prostu wyglądać. Tak jak stan obecny. Mamy kolejne takie drzwi. I zobaczcie, tu są podpisane sale, to jest 123. Ale piękne ramy. Pięknie one wyglądają, te zdobienia. I tu mamy kolejne pomieszczenie. Sala 126 numer. Spójrzcie na te zdobienia. To może nie są takie imponujące jak w poprzednim pałacu, w którym byliśmy, ale również ciekawie to wygląda. Zobaczcie na te drzwi. Świetne.
Pięknie wyglądają. Ciekawe, z jakiego pomieszczenia pochodziły. Tam chyba też nie ma gdzie iść. Wydaje mi się, że się zerwało również tamto pomieszczenie obok. Szkoda, że to wszystko jest tak tutaj porzucone byle gdzie. I w kolejnym pomieszczeniu właśnie tym spójrzcie na te płytki. No, prześwietne, w każdym są takie zupełnie inne. No to mamy drzwi, w którymi wchodziliśmy do tego pomieszczenia. A, wiecie co, to nie były drzwi. To były elementy sufitu. No to wygląda. Spójrzcie, jak to wygląda. Niebywałe. W oknach zachował się fragmenty folii. Ale tutaj deski wydają się być odnowione. Nawet ten zapach jest taki świeżo po konserwacji. Ciekawe. Fragmenty jeszcze <clears throat> zdobień sztukaterii, które tutaj się zachowały. Tam piękna rozeta. Śliczna. Aczkolwiek już roztrzaskana. Ktoś tu sobie poukładał po prostu. Tak mi się wydaje, że to musiało być poukładane tutaj dokładnie. Tam w kolejnym pomieszczeniu też nie ma po co iść, tam się zerwał cały sufit. No tutaj mamy jeszcze okno. I piękne zdobienie. A czy sufit? Zobaczcie. Te sklepienie ciekawe. Ściany pomalowane na taki róż. Dziwnie to wygląda. Ciekawe, co w takich wnękach się tutaj znajdowało. Interesujące bardzo. Tymi drzwiami wchodziliśmy do tego pomieszczenia. Więc przejdźmy sobie z powrotem. Tam był właśnie ten sufit, o którym Wam opowiadałam. Na zewnątrz, jak to wygląda z tej strony. Jesteśmy z tej drugiej właśnie. Przepięknie. Tam do tamtego pomieszczenia jeszcze nie będę wchodziła. Ale tutaj mamy klatkę schodową. Tą, której zdjęcie robiłam po prostu z parteru. Idealna. Tutaj mamy Te łuki. Tutaj mamy łuki, które wyglądają prześwietnie. I drzwi. Ciekawe, do czego one prowadzą. Tamtym długim korytarzem przyszliśmy tutaj. Spójrzcie na stropy, które już się też zarywają. A tutaj mamy balkon. Wyjście na balkon. Jaki cudowny witraż. Mamy jedną wieżę. Przepiękną. To już ta ściana jedna po prostu wpadła do środka razem z oknem. A tutaj mamy te drzwi balkonowe razem z tym witrażem, który Wam pokazywałam od wewnątrz. Ile to jest naście warstw farb. Jak to pięknie wygląda. Po prostu jestem pod wrażeniem. To mamy również ciekawe okno. I druga wieża, której zakończenie niedługo się też odłamie i spadnie. No, robi trochę szkód. To mamy jeszcze balkonik z tamtej strony. Aczkolwiek nie wiem, czy uda nam się do niego dotrzeć, czy nie. Ale wygląda świetnie. To był również jakiś włącznik. I tu znajdowało się jakieś gniazdko. Ale spójrzcie, jak ten odpada tynk. No, przegenialne. Miejsce jest przepiękne. Dotarliśmy do tego pomieszczenia właśnie z tym balkonikiem. Wygląda pięknie. Zobaczcie, półokrągłe. To jest ta wieża. I tutaj na wieży również mamy okno. I te okna, spójrzcie. Miałam rację. Okna były właśnie zamykane w ten sposób, jak Wam mówiłam, czyli tutaj były składane, zamykane te okiennice. Przegenialne. Świetna sprawa. Pięknie to wygląda, powiem Wam szczerze. Miejsce przecudowne, jeszcze wśród zieleni. No, spójrzcie, tu się w całości zachowały te okiennice po obu stronach. I ciekawe, bo były składane również. A tutaj tak to pomieszczenie wygląda. Znajdował się kominek również. A pomieszczenie takie już w stanie dość mocno zawalającym się.